Witajcie kochani, mówi do Was Weronika z Pola Poznania. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o czymś, co zaprząta mój umysł od pewnego czasu, właściwie od zawsze, ale od pewnego czasu zaczęłam się temu przeglądać, przyglądać. Mianowicie chodzi o to, że ja tak bardzo chciałabym być najlepsza, jedyna i po prostu jestem zazdrosna, jest mi przykro, kiedy ktoś jest ode mnie lepszy. I nie chodzi tutaj o jakieś takie bardzo przyziemne sprawy. Chodzi tutaj o duchowość. Patrzę na innych ludzi, którzy robią, że tak powiem, <laughs> w cudzysłowie, w tej samej branży i nie jest to zawiść, to co ja odczuwam, bo ja oczywiście nie chciałabym, żeby komukolwiek się źle powodziło, ale jest to zazdrość. Moja zazdrość wynika z tego, że ja nie do końca jeszcze zintegrowałam poczucie obfitości i prawo nieskończonej obfitości. Rozumiem, że obfitość to jest taki konstrukt, który nigdy się po prostu nie kończy, z którego można czerpać, że wszyscy możemy być szczęśliwi i nikt na tym nie straci. Ja to rozumiem, ja to czuję, ja to wiem, ale mam to nie do końca zintegrowane i z tego wynika właśnie moja zazdrość. A powiem wam, <laughs> ja myślę, że to będzie bardzo w ogóle ważny podcast, bo no bo o takich rzeczach się nie mówi po prostu z reguły. Więc cieszę się, że go nagrywam i cieszę się, że to z siebie uwalniam i że być może komuś z was to pomoże. Po prostu. Taka świadomość. Powiem wam, co było takim momentem przełomowym, bo ja to oczywiście obserwowałam od pewnego czasu, rozmawiałam o tym ze znajomymi, ja się przed tymi znajomymi to werbalizowałam, tą moją zazdrość, to moje, tą moją chęć bycia najlepszą, takiego zawłaszczania tej obfitości, jednocześnie konfliktu związanego z tym, że rozumiem, że ona jest nieskończona i że wcale nie muszę o nią walczyć, wcale nie muszę być najlepsza, wcale nie muszę się porównywać do nikogo. I właśnie w tym momencie, teraz, czytając artykuł z Jasnej Polski, polecam wam portal Jasna Polska, idealnie rezonują z moim tokiem myślenia, osoby ją tworzące, więc naprawdę was serdecznie tam zapraszam. I po prostu są tam artykuły, które ja mogłabym napisać. Są tam rzeczy, o których ja piszę na swoich social mediach. I ja nie piszę o tych rzeczach um, dlatego, że przeczytałam o nich u nich albo gdzie indziej, <laughs> tylko ja je po prostu wiem. Ja je po prostu wiem z kronik Akaszy, ze źródła. I to mnie tak uderza, bo strasznie też się bałam i nadal mam ten lęk w sobie, że ja kogoś skopiuję. Ja to zrobię oczywiście nieświadomie, bo świadomie nigdy w życiu bym tego typu praktyk nie stosowała. Ja mam w sobie ogromny, ogromny lęk dotyczący tego. Jak tworzyłam moje karty głębokiego poznania, to po prostu bardzo, bardzo dokładnie sprawdzałam, czy ktoś nie zrobił czegoś podobnego. I w ogóle jak już je stworzyłam, to znalazłam takie coś jak karty wewnętrznego poznania i one miały bardzo podobną nie grafikę, tylko bardzo podobny układ i czcionkę do moich. I po prostu stwierdziłam, Boże, <laughs> czemu mi to robisz? Ale wiedziałam, no wiedziałam, tak, że ich nie skopiowałam. W ogóle karty generalnie tego wewnętrznego poznania to jest zupełnie coś innego i, i inaczej działają, inne są tam obrazki i w ogóle nic podobnego, ale tak strasznie się tego bałam, tak strasznie się tego bałam, że aż to się ziściło. Teraz obserwując w ogóle rynek, coraz więcej osób tworzy swoje karty i też mam taki zgrzyt w sobie, że kurde, no ja chciałam tylko robić karty, ja chciałam być najlepsza, prawda? Mam tak z naprawdę wieloma rzeczami, no i jest mi przykro. Jest mi przykro, że to mam, ale myślę, że naprawdę głęboko w to wierzę, że nagrywając ten podcast się z tego uwolnię. I tutaj wchodzi taki drugi ważny wątek, czyli taki monopol na coś, opatentowanie czegoś, know-how, jakkolwiek to nazwać. Słuchajcie, w przyszłości, w niedalekiej przyszłości nie będzie patentów. To będzie niemożliwe. O, powiem Wam, do czego doprowadzają patenty, do czego doprowadza ograniczanie innym ludziom robienia czegoś podobnego do Was. Bo okej, no umówmy się, bezpośrednie kopiowanie jeden do jeden to jest coś niefajnego, tego generalnie nie robimy. Chociaż zauważcie, że z reguły podróby nie są lepiej odbierane, lepsze od oryginałów, więc tym bym się nie martwiła. Zawsze ta energia pierwotna zostanie doceniona. Teraz chcę Wam powiedzieć, do czego doprowadza chęć zawłaszczenia całej obfitości dla siebie, całej przestrzeni. Otóż Jeff Bezos, Bezos? Bezos, <laughs> Magdy Gessler, kuzyn, nie żartuję. Jeff Bezos, założyciel Amazona, stosuje praktyki, które są bardzo nieczyste wobec konkurencji, którą on chce po prostu wykończyć. Na przykład sprzedaje produkty poniżej ceny rynkowej, tylko dlatego, żeby inna firma zbankrutowała, jemu to się nie opłaca. Kiedy ta firma, jego konkurencja bankrutuje, wtedy on ją podkupuje i jest jakby jedynym na rynku. Chęć zawłaszczenia obfitości dla siebie, chęć wykończenia innych ludzi skutkuje tym, że centralizujemy władzę i wszystko zależy od jednego, chorego, zawistnego, nieznającego prawa obfitości umysłu. Do tego właśnie prowadzi to zawiść i zazdrość. Możliwe, że część z Was się ze mną nie zgodzi, że opatentowanie to jest coś zupełnie innego. Moim zdaniem era, w której robiliśmy patenty, w której coś baliśmy się, że ktoś nam coś ukradnie, się właśnie w tym momencie kończy. Im szybciej to zrozumiemy, tym będziemy po prostu spokojniejsi. Aha, jest też taka teoria, właściwie myślę, że to nie jest teoria, prawdopodobnie jest to udowodnione naukowo przez amerykańskich naukowców, sprawdźcie to sobie, ale generalnie niemożliwym jest, żeby koło, nie, było wymyślone przez jednego człowieka, żeby ono powstało w jednym miejscu na Ziemi, skoro nie było w tamtych czasach jakiejś technologii, która pozwalała na przesyłanie informacji o swoich odkryciach dalej. I generalnie chodzi o to, że informacje, które my odbieramy, są już w przestrzeni. Nie można wymyślić nic poza tym, co już istnieje w polu informacji. W polu informacji istnieje wszystko.
Wszystko. To, co jest i to, czego nie ma. I te nasze olśnienia, te nasze odkrycia, te patenty, które chcemy czynić, one są właśnie ze źródła, z tego pola informacji, są filtrowane przez nasze ciała, umysły i przedstawiane w postaci materialnej na świecie. <laughs> A nie można opatentować źródła. Źródło jest dla wszystkich, jest dostępne dla wszystkich w tym samym momencie. I teraz coraz więcej ludzi będzie mówić to samo. Coraz więcej ludzi będzie pisać to samo. Ba, to się zdarza nagminnie, po prostu ty swoim polem energetycznym przyciągasz odpowiednie jednostki, odpowiednie przekazy, odpowiednie książki, które akurat z tobą rezonują, ale generalnie bardzo wiele ludzi mówi o tym samym. Wiecie, kto chciał opatentować źródło? Kościół katolicki. Nie tylko Kościół katolicki, różne sekty. Zawsze. Jeżeli spotkacie kogokolwiek, kto będzie wam mówił, że mówi prawdę, że ma wyłączność, monopol na prawdę, że jego prawda jest najprawdziwsza, że musicie postępować tak, jak on wam mówi, to znaczy, że ta osoba chce przywłaszczyć sobie źródło, że ta osoba nie zna tak naprawdę prawa obfitości i że ona po prostu kłamie. Może to robić nawet nieświadomie. Jest to też moim zdaniem pewien etap rozwoju duchowego, taki etap, w którym myślisz, że masz rację. Też go przechodziłam, ale nie podążajcie za taką osobą, bo jedyna prawda, którą macie, jest w was. Powiem więcej, ta prawda jest prawdziwa tylko dla was. I im wcześniej i szybciej to zauważycie, tym będzie wam łatwiej. Jeszcze wracając do takiego mojego osobistego doświadczenia, ja tworzę taką stronę, która będzie zrzeszać specjalistów z zakresu duchowości. W tym procesie, kiedy ją tworzyłam, kiedy w sumie już ją stworzyłam, ale jeszcze nie miałam środków na to, żeby ruszyć z jej produkcją, że tak powiem, ja zaczęłam zauważać, że coraz więcej podobnych inicjatyw się tworzy. Ba, nawet byłam na festiwalu i ktoś do mnie podszedł, dał swoją wizytówkę, czy poprosił o moją wizytówkę i powiedział, wiesz, tworzymy taką aplikację, która będzie zrzeszać specjalistów, bla, bla, bla. I ja po prostu mówię takie, no nie. Dlaczego? Dlaczego mi to robisz, Boże? Dlaczego nie możesz mi dać? Ja wiedziałam, że jestem otwarta, wiesz, na przekaz, że ja czerpię ze źródła i, i wiesz, mam też tą sprawczość, która pozwala mi realizować pomysły i sobie myślałam, czemu mi to robisz? Dlaczego dajesz mi pomysły, które już ktoś realizuje, które już ktoś zrealizował? Dlaczego? Otóż słuchajcie, na świecie jest chyba już osiem miliardów ludzi. Zauważcie, ile jest na przykład marek odzieżowych, tak? Na to był popyt teraz. Wydaje mi się, że też wkrótce się on o wiele, wiele zmniejszy, bo już rozumiemy, czym jest świadoma moda, co tworzymy właśnie konsumując cały czas ubrania i nie tylko. Zauważcie, ile jest marek odzieżowych, ile jest, nie wiem, restauracji, ile jest marek mięsnych, ile jest marek serowych, ile jest marek wegańskich, niewegańskich, wszystkiego w ogóle, ile jest marek, ile jest różnorodności. Dlatego, że jest tyle ludzi. I dlatego, że gdyby była taka centralizacja, która wszystko, właśnie taka, do której dąży Amazon, mam nadzieję, że mu się to nie uda, to wtedy zatracamy różnorodność, wtedy ludzie przestają się rozwijać, technologia przestaje się rozwijać, wszystko przestaje się rozwijać, ponieważ nie ma konkurencji. Konkurencja jest też ważna. Zazdrość to emocja, która pokazuje ci, co chciałbyś lub chciałabyś mieć.
I to jest wszystko okej, to się napędza. Ważnym jest, żeby to obserwować, żeby być tego świadomym. Teraz Wam powiem ten najważniejszy przekaz, który już parę razy powiedziałam, ale to jest naprawdę ważne i wspomnijcie moje słowa. Te dziesięć osób, które <laughs> słucha moich podcastów. Mam nadzieję, że wkrótce będzie ich więcej. Słuchajcie, pojęcie obfitości na świecie się zmienia. Matryca zmienia się na taką, którą możemy sami tworzyć. Będziemy dążyć do tego, żeby zrozumieć i zintegrować to, że obfitość jest nieograniczona. Mówiąc obfitość, mam na myśli wszystko, tak, że możesz mieć wszystko i nikt na tym nie traci, a ty na tym zyskujesz. I będziemy tego coraz bardziej świadomi. Inni też będą tego coraz bardziej świadomi. Będziemy wzrastać razem. Mam nadzieję, że wkrótce naprawdę przejdę przez tę barierę i zrozumiem, że wszystko jest okej, że nie muszę o nic walczyć. Już to rozumiem, nie? Ale jeszcze tego tak nie czuję mocno. A powiem wam w ogóle, właśnie miałam o tym powiedzieć i zapomniałam, dlaczego powstaje ten podcast. Ponieważ ja kiedyś napisałam takiego posta o matrycy, jakby poczyniłam takie, taką niesamowitą obserwację, że jakiś czas temu matryca była płaska, tak, prawda, Ziemia była płaska, więc te zasoby na niej były ograniczone. Następnie stała się kulą, więc te zasoby poszerzyły się, no dosyć znacznie. A teraz wchodzimy w taką koncepcję, która głosi, że właśnie tę rzeczywistość stwarzamy sobie sami na bieżąco. No i teraz te zasoby właśnie stają się nieograniczone. I ja po prostu, wow, byłam no, zafascynowana, że poczyniłam taką obserwację, nigdy wcześniej od nikogo jej nie słyszałam. Stwierdziłam, że jestem bardzo mądra, puściłam tego posta, który miał trzy lajki. <laughs> I słuchajcie, dzisiaj właśnie czytając ten artykuł o Jasnej Polsce, właśnie, bo tak wybiegłam i pobiegłam sobie jak zwykle, trafiłam właśnie na tę moją teorię, którą już Hermann Hesse głosił no o wiele wcześniej, ponieważ gościu urodził się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku, ale teraz widzę, że urodził się drugiego lipca, czyli dokładnie cztery dni przede mną, więc jednak był rakiem, coś nas pewnie łączy. No cóż, i właśnie widząc to, że nie byłam pierwsza, nie byłam jedyna i wszechświat mi zawsze pokazuje, że się wydaje, że jestem taka naprawdę mądra, naprawdę genialna, a tu się okazuje, że to już wszystko było. Wszystko będzie, wszystko jest. Zresztą spójrzcie na przykład na dywagacje filozofów dawno, dawno temu. One są takie same. Cały czas zastanawiamy się nad tym samym. Były jakieś jednostki wybitne, które umiały swój przekaz tak zwerbalizować, tak zmaterializować, że inni ich zauważyli. I jedną z tych osób jest właśnie Hermann Hesse, który ukradł mi moją teorię. <laughs> No cóż, Hermann to jest, słuchajcie, pisarz, poeta właściwie, więc może spróbuję znaleźć teraz jakieś jego dzieło i w ramach tych naszych tekstów je przeczytam. Wybrałam po prostu jakiś cytat Hermana z Wilka Stepowego. Ja nie znam, przyznam się, jego twórczości, prawdopodobnie powinnam, ale cóż.
Czytam. Ja, wilk stepowy, gnam bez końca. Świat pod całunem śniegu legł i nigdzie sarny, ni zająca, a nawet kruk z gałęzi zbiegł. W sarenkach jestem zakochany. Ach, gdybym chociaż jedną miał. Wziąłbym ją w zęby, wziąłbym w łapy i przy niej rozkosznie się grzał. Ach, jaki bym był dla niej czuły, w jej uda kłami bym się wpił. Jej krew chłeptałbym do syta, a z żalu bym po nocach wył. Wystarczyłby mi nawet zając, kawałek grzbietu, jeden skok. Czyż wszystko mnie już opuściło, co rozwesela życia mrok? Siwieje mi już włos ogona i bystrość oka przyćmił czas. Przed laty zmarła moja żona, więc gnam za sarną w ciemny las. O sarnach marzę i zającach, pragnienie gaszę lodu krą, zimowy wiatr po nocach pląsa, zanoszę diabłu duszę mą. Tym optymistycznym akcentem i myślę, że bardzo wymownym kończę dzisiejszy podcast. Ciekawa jestem w ogóle, jak wyszedł, bo nie miałam żadnego na niego planu. Chciałam po prostu w końcu zwerbalizować to, co czuję i opowiedzieć wam o tym, więc mam nadzieję, że wam się podobało, albo nie, nieważne. Dziękuję wam bardzo za dzisiaj i z miłością was żegnam. Weronika, Pole Poznania. Dzięki.